T S Podbeskidzie w środę na własnym boisku przegrało zero do dwóch z Lechem Poznań i ostatecznie straciło szansę na grę w grupie mistrzowskiej T-Mobile Ekstraklasy.
Do tych sytuacji nie mieliśmy zbyt dużo. Eee, jeszcze po takich e, błędach naprawdę, które, które bardzo rzadko się zdarzają niestety, e, traciliśmy bramkę. No cóż, przykro, trzeba się skoncentrować na e, tych najważniejszych siedmiu spotkaniach.
O meczu ostatniej kolejki opowiadał Dariusz Kołodziej. Podsumowywał także wkraczający w decydującą fazę sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście.
No zdecydowanie tak. E, to, że e, początkowo graliśmy naprawdę bardzo dobrze, to później te, te wyniki w samej końcówce nie były dla nas zbyt e, korzystne. No, mieliśmy tak naprawdę w dwóch ostatnich kolejkach przynajmniej w jednym meczu zdobyć trzy punkty. To się nie udało. No i dzisiaj e, czeka nas siedem bardzo, bardzo trudnych spotkań, e, gdzie tak naprawdę dużą rolę odegra głowa. Czy, czy psychicznie będziemy w stanie to wytrzymać? Myślę, że tak, bo jesteśmy przyzwyczajeni do, do gry o, o utrzymanie. Natomiast y, małe różnice punktowe tak naprawdę powodują to, że, że będzie bardzo ciężko w każdym meczu.
Walkę w grupie spadkowej T S Podbeskidzie rozpoczyna dziesiątego maja na własnym stadionie od pojedynku z ostatnią w tabeli Zawiszą Bydgoszcz, nad którą ma zaledwie pięć punktów przewagi.
Przez większość część sezonu graliśmy bardzo dobrze i myślę, że e, jesteśmy w stanie spokojnie utrzymać się w Ekstraklasie, jeżeli, jeżeli tylko będziemy prezentować formę z, po, z początku sezonu czy z początku rundy. Myślę, że, że z optymizmem trzeba patrzeć na to, co się będzie działo.
Mecz z Lechem Poznań był jednocześnie ostatnim spotkaniem Leszka Ojrzyńskiego na stanowisku trenera T S Podbeskidzie. Decyzją zarządu klubu został on zwolniony z funkcji pierwszego trenera Podbeskidzia.
Dziś to już tyle, drodzy Państwo. Do zobaczenia, do usłyszenia.